Hello, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Wiem, że uwielbiacie sprzątanie, organizację, zaglądanie do szafek. No kto tego nie lubi? Dlatego dzisiaj, skoro jestem jeszcze w domu, w moim starym pokoju, stwierdziłam, że posprzątamy trochę w moim pokoju, ale nie wiem, czy będziemy sprzątać w całym pokoju, bo mam tam półkę też z jakimiś zeszytami starymi i tak dalej. Ale coś, co na pewno chciałabym dzisiaj zrobić i za to się zabrać, to jest ta półka, bo w niej jest dosłownie wszystko. Ja już nawet nie pamiętam, co w niej jest. Jest mały problem, bo te drzwi się same zamykają. Jakoś chyba jest to źle powieszone. Nie wiem, mam to gdzieś, ale pokażę Wam, co tutaj skrywałam przez lata, co tutaj miałam, co tutaj mam. Może znajdziemy coś ciekawego, także jeżeli lubicie sprzątanie, organizację, zostawcie łapkę w górę i lecimy z odcinkiem. <laughs> Dobra, w ten sposób sprawiłam, że szafka się nie zamyka. To Polak potrafi, przynajmniej możemy normalnie nagrać. Dobra, lecimy. W ogóle to niestety nie mam produktów do zmywania kurzu, więc wszystko będziemy myć płynem do szyb, ale czy to przeszkadza? Nie, jakby płyn do szyb moim zdaniem jest bardzo uniwersalny. Damy radę. Dobra, to najpierw sobie zajrzyjmy, co ja tam w ogóle na górze w tej szafce trzymam i to może być pełno niespodzianek. Otóż mamy jakiś taki mój kapelusz. On jest z Sinsaya. Ja pamiętam, kiedyś go kupowałam, no bo robiłam sesje zdjęciowe na bloga, zresztą Wam ostatnio pokazywałam. Czy ten kapelusz jeszcze się w ogóle do czegoś nadaje? Nie wydaje mi się, jest strasznie zakurzony, no ale dobra, jest. Dalej. Okej, doniczka z tea lightami. Tutaj jest kosmetyczka. Ja w ogóle jedną taką kosmetyczkę mam i wożę w niej kosmetyki tutaj do domu. A w środku znajduje się co? Znajdują się wałki na włosy. Pakowanie wkładek. Dalej. Co to jest Versace jakieś? Ja nie wiem. Ja chyba jakieś opakowanie po czymś, więc po prostu to wezmę tak. <laughs> Na zakaz brania karteczka to jakaś moja. Tutaj też jakiś woreczek. U mnie kiedyś sprzątanie wyglądało w ten sposób, że po prostu było wszystko tak <laughs> zrzucane do worka do śmieci, jeżeli sama nie posprzątałam, więc no na szczęście już te czasy minęły i sama sprzątam, ale to tak kiedyś było. Tutaj jakieś opakowanie, to pamiętam po zegarku. Po co to jest? Nie wiem, no. Można w tym coś na pewno, no ej, przechowywać, nie? A sorki, ja trochę mam ciarki na ciele. Tutaj po kamerce samochodowej, ale to z wcześniejszego samochodu. Tutaj jakiś kabel. Nie, to jest tylko opakowanie po kablu. Myślę, że to już w ogóle można by było wyrzucić, ale to chyba nie jest moje, więc nie będę. Oh my god! Podwiązka czerwona. Czyli podwiązka, którą... Co to było? Czyli podwiązka, którą miałam na sobie na studniówce. Tak jest jakaś taki zabobon, że trzeba nałożyć chyba czerwone majtki, czerwoną podwiązkę na studniówkę, więc ja miałam i dalej ją trzymam. Dalej są ramki ze zdjęciami. Tu nie wiem, czy Wam wszystko pokażę, bo mniej więcej pamiętam, co tam mam. Oj, <laughs> zobaczcie!
To jestem ja. Jaka bułecka słodka. No piękne dziecko. Coś, co liczyłam, że kiedyś będzie inwestycją, czyli trzymałam papierki po lodach ekipy. No kto tego nie robił? Kiedyś ludzie tym handlowali, więc ja stwierdziłam, a zostawię, może kiedyś będą bardzo dużo warte. Nie wiadomo, bo wiecie, czasem inwestycje się odkładają daleko w czasie, więc na pewno ich nie wyrzucę, niech leżą. Co to jest? Voucher lot motolotnią. To pamiętam, na 18 urodziny dostałam od mamy. Tutaj coś z biżuterii, jakiś paragon. Kawałek coś od case'a, to chyba można wyrzucić. A to mogę wyrzucić, to jakiś... No to jakaś po prostu w jakiejś paczce kiedyś dostałam od jakiejś firmy, więc no to już było <laughs> wiele lat temu, więc już nie jest mi potrzebne. Ej! Tu powinno być jeszcze jedno zdjęcie, ja wiem które, gdzie ono jest. To jest pusta ramka, ale tutaj jest zdjęcie z Justinem moje. Slay. I tutaj zdjęcie, którego Wam nie pokażę, bo może sobie ten ktoś nie życzy, ale tutaj dostałam kiedyś na urodziny zdjęcie w ramce mojego crusha. I ono sobie jest tak w złotej ramce. Dobra, pokażę Wam tylko złotą ramkę, o. Ale kto tam jest, to Wam nie pokażę. No to już jest nieaktualne, wiadomo, ale zostało jako taka <laughs> pamiątka. Także dobra, wytrę tu kurze i lecimy półkę niżej. Dobra, przechodzimy półeczkę niżej i tutaj już wiem mniej więcej troszeczkę co mam, bo mam na przykład kosmetyki Catch a Tiger. Żel wykorzystany, dlaczego to jeszcze trzymam, nie mam pojęcia. Maska fajna w ogóle, z Nacomi. Też już tu prawie nie ma, po co to jest? Opakowanie tamponów, więc to na pewno zostaje. To jest żel, ale jaki? Krem do rąk, jakiś tymiankowy. Nie wiem, to nie mój, co to tu robi. Dużo kosmetyków od Happy Care, bo jak nagrywałam kampanię i je tutaj miałam, to też je tu zostawiłam, bo w Warszawie mam tego bardzo dużo, a też Lena chciała przetestować, więc powiedziałam, że okej, to jej zostawię. Mam też jakieś kosmetyki od Neboa. Tak, wcierka, bo jest jeszcze, wiecie, jest jeszcze serum z tej serii. Wcierka jest super, naprawdę. I zresztą serum te na końcówki, które używam, to zresztą też widzieliście i też jest super. Emulsja od Catch a Tiger, ona jeszcze jest, więc fajnie. Kuleczka moja pod paszki, żeby nie wozić mamie, nie zabierać. To jest jakiś... Co ja tu przywoziłam? No dobra, tak jakby nie oszukujmy się, to już jest przeterminowane. To już trzeba wyrzucić. To też na pewno jest przeterminowane. No to już ma, słuchajcie, z 10 lat. Myślę, że to już nie ma sensu w ogóle używanie tego. Uszki. Spoko. To kiedyś dostałam od dermatologa na skórę głowy.
O, zobaczymy, co się z tego jeszcze da zrobić. Po co ja mam? Aha, po Pepsi. Klaudia, tu jest przyklejony Robert. Po co? Nie wiem, ale to wyrzucę na pewno. Jakaś spinka, wygląda na spinkę Leny. Nakładki, a, bo ja zęby kiedyś wybielałam, no tak nakładkami. To po kremie to po prostu zostawiłam, bo jest ładne opakowanie i stwierdziłam, że jakiś krem mogę tutaj sobie przechowywać, jak coś, wiecie, takie po prostu ładne opakowanie na kremik po jakimś kremie. Pudełko do wyrzucenia. Ej, kto pamięta Hello Body, tą markę, co wszyscy influencerzy reklamowali? Ja już tego też tu nie mam, ale też właśnie zostawiałam sobie opakowanie, wiecie, na przykład na podróżne. I to były takie fajne kosmetyki, w sensie były bardzo drogie, pamiętam, ale pachniały bardzo ładnie, do dzisiaj pamiętam. Tutaj mam zapach do samochodu na dywaniki, czy coś tam jeszcze jest? Nie, więc do wyrzucenia. Mgiełki, słuchajcie, z Playboya, one mają, nie wiem, z 15 lat moje mgiełki, ja kiedyś ich używałam i zapachy przywołują wspomnienia, więc je zostawię. Je zostawię, wiecie, już no nie powinno się pewnie ich używać na pewno, ale wspomnienia będą. Do wybielania zębów. Czy to jeszcze będzie działać? Ja wątpię, więc to wyrzucę. <laughs> Opakowanie po Leny prostownicy. To też trzeba ładnie ułożyć. Tutaj maska, ale to też już ma wiele lat, więc ręczniczek do twarzy będzie. Nieużywany, czysty, super. Swoje waciki tu sobie spakowałam, więc one niech będą. Jakiś taki woreczek na coś pewnie się przyda. Dalej mam maskę od Garniera i myślę, że ona po prostu poleci do lodówki, bo one są najlepsze z lodówki, a ta jest super, naprawdę daje świetny glow. To jest szampon do mycia samochodu, dosłownie, więc to jeszcze zostawię. Tutaj ściereczka do okularów chyba, więc to też na pewno się przyda, zostawię. Patyczki? Te, do paznokci mam dwa. Maść Fenistil, a to chyba kiedyś używałam na jakieś ukąszenie czy coś i tu położyłam. Jakieś takie dwa do zębów. Kończone serum od Stars, więc to też wyrzucę. Chusteczki jeszcze się przydadzą. A to jest co? Nie pamiętam, co to jest. To już ma swoje lata, więc niestety. Bye bye. Dobra, od razu jak jesteśmy przy tej kosmetycznej półce, to ja z tych półek zabiorę sobie te kosmetyki od Catcha Tiger i położę sobie je tutaj, żeby no tu po prostu był porządek. A tutaj zajmiemy się zaraz. Lecimy z kolejną półeczką, a na razie to wygląda tak. Myślę, że naprawdę spoko. Dobra, widzę, że ta półeczka to też wszystko i nic, także zaczniemy sobie tutaj. To jest oliwka do masażu ciała z Ziai, więc ona poleci tutaj do tych kosmetycznych rzeczy. Swoją drogą jest bardzo fajna, bo już próbowałam. Dwa pilniczki do paznokci, więc je zaraz gdzieś tam ułożę. O, karty, tylko widzę, że ktoś pogubił wszystkie karty. Zostały dwa jokery. Nie wiem, może zaraz gdzieś tu się znajdą, ale szkoda by było, bo były dwa zestawy kart.
A, opakowanie po Tofifi do kosza. Tutaj mamy Bunny Ninja, co Milena dała. Podpaski to zaraz zobaczymy. Może tutaj. Jeszcze do tych takich kosmetycznych rzeczy. Trzeba położyć jakieś leki, tylko że opakowanie puste, więc opakowanie to wyrzucę. Torba, to torba pójdzie na swoje miejsce. Co to tu robi, to ja nie mam pojęcia. Pistolet z klej na gorąco chyba po prostu. Co to tu robi? <laughs> Nie wiem. Ja tego nie wkładałam. O, tutaj mam przeciwbólowe. To fajnie. I tutaj mam jakieś leki. Zaraz zobaczę, bo ja sobie wożę ze sobą. Aha, no oczywiście mam olej z wiesiołka tutaj. Magnes i też olej z wiesiołka, więc tutaj wrzucę sobie właśnie też te przeciwbólowe, żeby były, może zaraz gdzieś jakoś je inaczej umiejscowimy. Kolejne podpaski, kolejne podpaski, to może po prostu w jedno, żeby był porządek. Zeszyt. To jest jakiś mój zeszyt. Ale co on tutaj robi? Z rosyjskiego. To nie wiem, to gdzieś do zeszytu włożę, ale myślę, że tam nie będziemy dzisiaj chyba sprzątać. To, co to jest, to jakieś lampki. Co one tu robią? Nie mam pojęcia, nie są moje. To chyba ze stanika do ćwiczeń mojej mamy. Więc to pójdzie do szuflady z bielizną. Jakieś okulary. Opakowanie po moim serum pod oczy. Kolejne podpaski. Ciełka, znowu magnes. Znowu magnes. To przeciwbólowy, pusty. Lizaczek, serduszko. To jakieś takie papiery. Zabaweczki z Kinder Jajek. Tutaj są jeszcze jakieś, więc je też wrzucę. Nie wiem, na razie niech będą. Łyżeczka plastikowa, wyrzucam to, po co mi. Łyżeczka do włosów to nie moja, nie wiem, co to tu robi. Zaraz do Leny odniosę. O, w tym kiedyś sobie koka robiłam. To było kiedyś bardzo modne. To coś do stópek. Nie wiem, postawię, ale to nie moje. To też nie moje, ale to chyba ważne. Jakieś długopisy, czy one działają? Zaraz sprawdzę. Jeden nie działał, więc poszedł do kosza, drugi działał. Dobra, tutaj jest dysk USB. On jest z moimi rzeczami z laptopa, więc to jest ważne. Jakieś notatniki, jakieś bazgroły. W ogóle nie moje. Zaraz to do Leny odniosę, bo to nie moje. Na pewno. To jakieś też nie moje, więc tego nie będę wyrzucać. Kalendarz, tylko że to jest na 2022 rok, więc nie wiem, no może ktoś będzie chciał jako notes. Jakieś moje papiery, off od komarów, to ważne.
Tutaj też są jakieś moje papiery, więc od razu, chcąc nie chcąc, muszę tutaj zajrzeć, żeby jak coś to wszystko sobie powkładać, poukładać. Możemy się zabrać za tą półkę, pochować te rzeczy typu to pudełeczko po Labubu. Pudełeczko po Labubu może gdzieś na górę, żeby miejsce tutaj nie zajmowało. Półeczka jakieś coś po biżuterii. Dobra, na razie mniej więcej wygląda to tak. Jeszcze się pewnie trochę zmieni. No tak jakby na górę powkładałam te takie najmniej użytkowe rzeczy. Jeszcze się pewnie trochę zmieni, bo zaraz pewnie coś stąd tam wleci, ale na górze mamy tak oczywiście zdjęcie z Justinem. Przepiękne. Pudełko po jego perfumach, którego na pewno nie wyrzucę, bo to jest sentymentalne. Ja te perfumy mam w Warszawie. Jakieś 2 miesiące one tu robią, nie mam pojęcia. Słonik na szczęście. Jakieś takie coś. Troszkę kurzu. Lalka, co ona tu robi, nie mam pojęcia. Filiżanka, zabawka z Kinder Joya, to zaraz powędruję tam. Jakieś mini perfumy, lakiery. No to też do wywalenia, tutaj już naprawdę nic nie ma. I tutaj zaraz Wam pokażę. Dobra, i tutaj ostatnia półka to jest tak, zabawka z Kindera, więc ona niech idzie sobie tutaj. To opakowanie, nie wiem, czy to nie jest po tym na macze. Monster High i słuchajcie, o, jakieś opakowanie zaparte. I słuchajcie, moja kolekcja gazet Glamour, bo ja kiedyś zbierałam wszystkie numery Glamour. Nie pamiętam, z którego to jest roku, ale zobaczcie, ile ja tego mam. A tutaj jest jedna gazetka Justina Biebera, którą pamiętam kupiłam na jakiejś wycieczce za 15 zł, czyli wielki plakat. Ja kupowałam ciągle Glamour. Także zobaczcie. Może kiedyś będę w takim Glamour. Ha, zobaczymy. Może, no i mam taką bogatą kolekcję. Zobaczcie, to jest 2017 rok. Wtedy Glamour kosztowało 5 zł. Ile kosztuje teraz? Nie mam pojęcia, bo teraz za bardzo nie kupuję, ale zobaczcie, kupowałam zawsze. I zaraz Wam pokażę tą gazetkę z Justinem. Może tu będzie gdzieś cena. A nie, zobaczcie, 13 zł. No to kiedyś to była kupa kasy za gazetę. Zresztą <laughs> nadal to jest dość sporo za taką gazetkę. A, bo to, zobaczcie, było 100 stron, 29 plakatów i 1000 zaskakujących faktów. No i ja te plakaty nadal mam gdzieś, w ogóle Lena miała. No bo wiadomo, ja byłam, jestem Belieber i to musi zostać też. No, zobaczcie, takie też mniejsze plakaty, ale jeden to był taki wielki. Tutaj kryje się jeszcze jakiś statyw, kabelek, gumka do włosów, jakaś szpileczka i ołówek, zaraz tu wytrę.
Dobra, i uważam, że względny porządek jest zachowany. Wiem, co tutaj jest, kurze są wytarte i naprawdę wygląda to dobrze. Jeszcze chciałam Wam pokazać, zobaczcie, mam tutaj taką plakietkę z koncertu Justina w Polsce, bo ja ogólnie miałam bilet VIP-owski wtedy, nazbierałam sobie, pamiętam, 1500 zł kosztowało. Gdzieś ja go jeszcze mam, oczywiście jako pamiątkę, ale mam taki fajny, taką plakietkę. Dobra, tutaj temat zamknięty. Zaraz jeszcze przy okazji wytrę kurze tam na górze. <laughs> Kurze tam na górze. Ej, jak zrymowałam, ale zobaczcie, co tam jeszcze się chowa. Eurobiznes. Zajrzyjmy do środka, bo myślę... O nie, moja plakietka spadła, bo myślę, że to może być ciekawe. Dobra, uwaga, co tutaj mamy. Zeszyt długów, to ja pamiętam. Zaraz sprawdzę. Zobaczcie. <laughs> No, super. I tutaj Eurobiznes. Ale to były piękne czasy. Już pewnie nie wrócą <laughs> nigdy, ale fajnie powspominać. Jeszcze ołówek został. Ej, któregoś dnia po prostu zostawiliśmy ten Eurobiznes u mnie na szafce i już nigdy, już nigdy w niego nie zagraliśmy. Nie? Ciekawe, kiedy to był ostatni raz, kiedy graliśmy. Dobra, stwierdziłam, że zróbmy jeszcze tą półkę nad telewizorem. Tu też mogą być ciekawe rzeczy. Przetrzymy kurze, przejrzymy, co tutaj jest. Lecimy. Samoopalacz z rękawicą, no rękawica powinna iść do prania, no bo wiadomo, stoi na zewnątrz. I pianka brązująca to jest akurat Tan Expert, ale odcień Dark Topaz. Ja Wam mówiłam, że używam Coconut Glow, a ten jest taki bardziej, nie chcę powiedzieć obraźliwie, ale ten jest taki, no brudny. To jest taka bardziej brudna opalenizna, nie? To puste po taśmie. Króliczek, czemu tu leży, nie mam pojęcia. List gratulacyjny Leny, taśmy, co to tu robi, nie wiem. Maluszek, taki tutaj wkładacie tea light, się podgrzewacie herbatkę. W ogóle fajny bajer, kiedyś dostałam. Tutaj jakieś takie muszelki kupione pewnie na jakiejś wycieczce szkolnej nad morzem. Jeden mój, jeden Leny, więc zdejmę, żeby tu kurz przetrzeć. Tutaj, słuchajcie, są moje kierpce, jak byłam małym dzieckiem. Że one sobie tu stoją chyba po prostu jako wystawa, więc niech stoją. Bałwanek świąteczny, nie mam pojęcia, co to tu robi, ale gdzieś zaraz mu znajdziemy miejsce. Dwa zegarki, dlaczego one tak leżą luzem, nie wiem. Pisy, które już sprawdziłam, że nie działają, więc lecą do kosza. Jakiś lakier do paznokci się jeszcze znalazł, a co? Pierwsza kamera, którą nagrywam na YouTubie, więc ona musi zostać. I tu jest kamerka do PlayStation. Lepiej było schowane może. Labubu. Lena pogardziła Labubu, tak się cieszyła, już nie nosi. Coś na świeczki. Jakaś świeczka, co za świeczka, nie wiem. To. Tutaj zaraz zajdziemy, zobaczymy, co jest. Internet, TP, kto pamięta, jak kiedyś takie coś było. Kamień. Myślałam, że to jest jakieś jajo dinozaura kiedyś. I wzorowy uczeń.
No i to rozumiem. Czy tutaj coś mogę upchać? Mydełko bursztynowe. No niech ono sobie tutaj siedzi. Świnka na 18. Ej, zbieram kasę i tu dalej jest. Ja tego nigdy nie zbiłam, nie otworzyłam, więc niech sobie będzie. A ja tam wrzucałam spore monety. Więc myślę, że może się tam zebrać fajna sumka. Dobra. Jakiś czerniały łańcuszek wyrzucam, to niepotrzebne. Nie mam pojęcia, czy mają tu zostać takie dwie nagie lalki. Termometr z godziną 23 stopnie, no to ja nawet lubię. Płyty, oczywiście płyty Justina różnego rodzaju. Oczywiście wiadomo, jakieś rosyjskie i LMFAO, bo kiedyś też bardzo lubiłam LMFAO. Oczywiście nie byłam taką fanką jak Justina, ale no, płytę musiałam mieć, więc to zostanie. I tutaj są jakieś rzeczy. Wyrzuciłam stąd wszystko, zaraz sprawdzimy. Jakieś muszelki, no to muszelki zostawię. Kluczyk. Od czego jest ten kluczyk? Szczerze nie mam pojęcia, więc niech zostanie. O! Zobaczcie. Wiecie, co to jest? Top model. Top model moje z kiedyś. Jakieś dwa lakiery. Myślę, że ten to na pewno można wyrzucić, ten może niech zostanie. Ale tak, słuchajcie, poszłam kiedyś do Top Model. <laughs> Niestety daleko nie doszłam. Do paznokci. Na przejściówki na kabel to niech będą, ten lakier też wyrzucę. To, no trochę tych zabawek jest jakaś metka. Po co to jest w ogóle te metki jakieś takie? O, kolejna szmatka do okularów, to akurat jest towar deficytowy. Smycze, czy te smycze są potrzebne? No mi nie, ale dobra, może komuś się przydadzą, więc zostawię. Ten kabel, do czego on jest? Chyba kiedyś jakiś mikrofon podłączałam, dobra, to zostawię na wszelki wypadek, bo nie wiem. Pilot mój do aparatu, to zostawiam, bo jeden mam w Warszawie, jeden tutaj.
To przypinka, pendrive. Ej, ciekawe, co skrywają te pendrive'y, nie? No, to też jest zagadka. Jakiś klucz, może potrzebne. No, także to do wyrzucenia. No dobra, i jeszcze taka półeczka. Tutaj stoi jakiś... Nie wiem, co to. Po co to tu stoi? A ja to przywiozłam, to jakieś takie bardziej sentymentalne. Tutaj po moim aparacie. I kolejny obraz, trzeba kurz wytrzeć. Dobra, tutaj dosłownie wszystko ogarnięte. Już tutaj jak wycierałam kurze, to Wam nie pokazywałam, bo nic ciekawego, ale nie przypominam sobie, czy pokazywałam, co trzymam tam w środku, jakie skarby. Dajcie znać, czy chcecie przepatrzeć, co mam w tych półkach oraz czy może w jakimś vlogu jeszcze zrobimy sobie sprzątanie tych półek, bo już tutaj tej szafki to musiałabym ją odsuwać, <laughs> więc nie bardzo mi się chce.
Ale tak, większość to co najważniejsze, to co najciekawsze z tych półek to posprzątaliśmy. Dajcie znać, czy lubicie takie filmiki ze sprzątania, a wiem, że dużo osób lubi. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmiku.